Dzień dobry, nazywam się Dariusz Gajewski, znajdujemy się w Starowicach Dolnych. Gospodarstwo nasze liczy 850 hektarów. Jedną z głównych upraw tutaj w gospodarstwie jest kukurydza, której mamy około 200 hektarów.
Dzień dobry, Jakub Kamola, firma Limagrain Polska. Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj z wizytą w gospodarstwie rolnym Dariusza Gajewskiego w powiecie brzeskim, w województwie opolskim, w Starowicach Dolnych. Jesteśmy akurat w czasie zbioru kukurydzy na ziarno. Za moimi plecami znajduje się pole około 150 hektarów, gdzie zasiana była odmiana LG 31.250. Odmiana LG 31.250 jest to nasza nowa gwiazda z segmentu odmian średnio wczesnych FAO 250 z przeznaczeniem na ziarno, jak i również na kiszonkę. Jest to odmiana, którą uzyskaliśmy z naszej hodowli odmian specjalnie wyselekcjonowanych ze znaczkiem Hydraneo, czyli odmian, które lepiej radzą sobie z okresowym niedoborem wody. Co potwierdziło się w tym roku, gdzie odmiana rewelacyjnie zachowała się i super poradziła sobie w tych trudnych warunkach.
Przedstawiciel Limagraina polecił mi odmianę 31.250. Testowaliśmy na dwóch zaprawach. Zaprawa starcover, bardzo ładnie było to widać na początku w fazie 3-5 liści, gdzie system korzeniowy był, można powiedzieć, 100% bardziej rozwinięty. Moim zdaniem przełożyło się to na plon, z uwagi na to też, że tutaj jest gleba czwartej klasy, czwartej A, czwartej B. Ten system korzeniowy powodował to, że roślina została bardziej odżywiona. Plon dzisiaj przy 29-30% wilgotności oscyluje w granicach 14-14,5 tony z hektara.
Zasiadaliśmy tą odmianę w dwóch wariantach, na standardowej zaprawie oraz na naszym nowym biostymulancie starcover. Gospodarstwo pana Dariusza Gajewskiego jest innowacyjnym gospodarstwem, które nie boi się próbować oraz testować. Miesiąc po siewie odwiedziliśmy wspólnie to pole, gdzie zasialiśmy odmianę na dwóch różnych zaprawach i sprawdzaliśmy, jak biostymulant starcover wpływa na rozwój systemu korzeniowego. Gołym okiem było widać różnicę, że odmiany zaprawione Starcoverem lepiej ukorzeniły się, lepiej odmiany się rozwijały oraz rośliny szybciej rosły do góry. Jest końcówka listopada. Warunki pogodowe były na tyle niesprzyjające, że dopiero teraz mogliśmy wjechać tutaj na to pole oraz zebrać tą kukurydzę. W tym momencie, tak jak widzicie Państwo za mną, kukurydza jest już zbierana. Pierwsze wyniki, jakie uzyskujemy, jest to 14 ton przy wilgotności 28%. Jest to wynik, który zadowala gospodarza, jak i również nas.
Na przyszły sezon zaproponowaliśmy panu Darkowi również odmianę LG 31.250, ponieważ widzimy, że sprawdza się tutaj w tych warunkach. Będziemy również próbować odmianę o wyższym V. Zdecydujemy się również w tym roku zasiać tutaj na gospodarstwie odmianę lg 31.330 o FAO 280, która jest odmiana czystym dentem. I zobaczymy, jak ona sobie poradzi na tym polu.
W przyszłym sezonie planujemy zasiać około 180 hektarów kukurydzy. Na pewno zasiejemy kukurydzę Limagrena, odmianę 31.250. Serdecznie polecam moim kolegom, rolnikom, plantatorom siew tej kukurydzy, spróbowanie jej. Naprawdę godna jest polecenia.